Hej wszystkim, Wielkanoc już jutro. Powiedzcie mi, jak to szybko minęło, że już mamy prawie końcówkę kwietnia. Ale za to z tej okazji przygotowałam odcinek losowych markerów i będziemy mieli do pokolorowania narysowaną przeze mnie wielkanocną ilustrację. Oczywiście dzisiaj losowymi markerami. Na sam koniec pokażę Wam dwie wersje, tak jak zawsze. I Wy możecie również ściągnąć sobie ten rysunek z mojego Facebooka. Link znajduje się na dole. Możecie pokolorować to albo po swojemu, albo tak jak ja wyzwaniowo i pochwalić się na przykład na swoich Instagramach, oznaczając mnie na zdjęciu. Ja już nie mogę się doczekać, co nam dzisiaj wyjdzie. Mam nadzieję, że będą to bardzo wielkanocne kolory, a skoro wielkanocne, to chyba kolorowe, co? Żółty? Zielony? Trzymajcie kciuki. Zobaczcie tylko, ile dzisiaj szczegółów przygotowałam do naszego rysunku wielkanocnego. Powiem Wam, że sama <laughs> nie mogę wyjść z podziwu, ile po prostu mamy tutaj losów. Oczywiście jest skóra, którą wyjmuję i weźmiemy ją na koniec, ale popatrzcie, dawno nie było aż tyle losów <laughs> do wylosowania. Mam oczywiście dwie wersje, jedną sobie odkładam na później, a drugą będziemy teraz kolorować losowymi markerami, które mam przygotowane tutaj. O, właśnie takie. Jeżeli się wylosuje blender, no to wtedy nie kolorujemy i kolorujemy jedynie jakimś tam jasnym, szarym odcieniem. I po prostu zostawiamy rzecz białą, a cieniowanie robimy jakimś szarym. To myślę, że może zacznijmy od pierwszego koloru, bo skoro już sobie postawiłam tutaj pudełko, no to możemy coś wylosować. No i tak jak mówiłam, wielkanocne kolory poprosimy, czyli kolorowo, zielono, żółto i tak dalej. I w sumie tylko jeden los mam z dwoma kolorami. I pierwszym <laughs> kolorem, którym będziemy kolorować, jest RV160 Thistle. I ciekawe, co to będzie. No mamy tutaj dużo do wyboru, więc ja obstawiam może kołnierzyk. No nie wiem. Zobaczmy. Łodygi tulipanów różowe. Czemu tak? Nie, ale dlaczego nie mogły być po prostu tulipany, tylko łodygi? No ale dobra, koloruję. Ogólnie kolor bardzo ładny, podoba mi się, ale do łodyg tulipanów tak średnio. <laughs> No i do Wielkanocy też chyba różowy tak średnio. I lecimy z drugą rzeczą, będzie to łodyga bazi. Zaczynamy od samych łodyg. Łodygę bazi trzyma zajączek wielkanocny, więc tylko kolorujemy to, co jest tutaj, a tych bazi, takich kotków nie, bo one zostają białe. Tak stwierdziłam, że nie będziemy do nich koloru żadnego losować. Ogólnie, oryginalnie jest ta łodyga brązowa. Zobaczymy, co nam się wylosuje.
Czyli prawie brąz, bo jest to złoty kolor YR2. Nawet w miarę się to wylosowało dobrze, bym powiedziała. No może taki jest bardziej taki złotawy, jasny, a te łodygi są, bym powiedziała, zimniejsze. No coś w tym stylu. Na razie bardzo fajnie to wygląda, bo nie ma jakiegoś takiego koloru przewodniego, gdzie nakładamy go na duży obszar. Lecimy z ustami. Dobra, przechodzimy do dziewczyny, którą narysowałam, naszej postaci. Usta mamy tak, że w ogóle narysowałam i zęby tutaj, usta tutaj tak delikatnie i też język, więc język również będziemy losować. <laughs> Pierwszy raz chyba w ogóle w tych losowych markerach. I usta niech będą jakieś ładne różowe. Kolorem będzie... <laughs> No dobra, taki kolor na jesień. Bardzo halloweenowy, fioletowy. Deep Violet R16. No, będzie się rzucać w oczy. Ale moim zdaniem fajnie to wygląda. Ej, ładnie. No, mimo tego, że raczej wolałabym jakiś taki jaśniejszy kolor, to ten fioletowy chyba nie wydaje się być najgorszy i się tutaj jeszcze poplamiłam <laughs> przy okazji. No dobra. Kolejna rzecz, którą pokolorujemy, będzie to zajączek. Uuu. Jaki kolor zajączka? Co myślimy? Może jakiś taki jasny szary, albo jakiś no biały by się przydał w sumie. Jakby się wylosował blender, to by było idealnie, ale pewnie się nie wylosuje. Obstawiajcie, jaki kolor może być zajączka, bo jeszcze nie będziemy kolorować środka uszu. Tak się teraz zastanawiam, czy ja dodałam uszy tutaj do baranka, czy nie. Nie wiem, no ale dobra. Losuję teraz do zajączka kolor i będziemy sprawdzać, co to jest. Tak się dzisiaj zastanawiam, ile nam się wylosuje kolorów do skóry, <laughs> bo mamy dużo ogólnie kolorów, a zajączka pokolorujemy na brązowy Y12 Mahogany. Aha. No, zajączek brązowy też chyba może być. No ale taki wielkanocny. No w sumie koszyczki są takie brązowe, więc może ten brązowy się nada. Może to jest zajączek z czekolady. Okej, na razie tak musi zostać. Moim zdaniem jest to na pewno zajączek czekoladowy. <laughs> Nie jakiś inny, więc no, wygląda bardzo apetycznie, o ile mogę tak w ogóle powiedzieć. <laughs> Czekoladowo po prostu. Lecimy z kolejną rzeczą.
I w ogóle tutaj mamy też brązowy, prawda? Czyli króliczek jest prawie, znaczy zajączek jest prawie, że cały brązowy. Pisanki, dwa kolory. Czyli mamy tutaj na głowie dwa różne jajka. I pewnie kiedy wylosuję, to pomyślimy, które zrobimy na jaki kolor, znaczy który obszar. Wzięłam dwa na raz. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I będą to kolorki. Dobra, nie spodziewałam się takiego połączenia NG09 i CG204. Co do oczywiście odcienie szarości. <laughs> Pisanki w szarościach, kto to widział? Czemu one mają być właśnie kolorowe, a nie... O, no dobra, no to pokolorujmy. Nie wiem, może tym ciemniejszym zrobimy mniejsze obszary, czyli na przykład, chociaż... Dobra, tu pokolorujemy te dwa, a nie, bo ten szary. To zrobimy tak, ten ciemniejszy, ten ciemniejszy, ten jaśniejszy, ten jaśniejszy. Nie wiem, kto wymyśla takie pisanki, żeby one były niekolorowe, tylko takie szare i no nie są zbyt wesołe. Teraz następna rzecz. Nie no, ten zajączek wygląda trochę tak dołująco. Mamy włosy. I włosy, właśnie, jaki kolor damy do włosów? Może skoro jest mało wielkanocnie, to myślę, że fajny byłby żółty. <laughs> Czy się ze mną zgadzacie? Dajcie mi znać w komentarzach i napiszcie mi, jaki byście w ogóle kolor widzieli tutaj do tej dziewczyny. A ja w tym czasie będę losować. Mam nadzieję, że cały ten rysunek nie będzie w jakichś odcieniach szarości czy brązach, bo się po prostu załamę. Ale zobaczmy. Fioletowy R13 Clematis. <laughs> Okej, no ciemny, ale będzie przynajmniej pasować jej do szminki. I tak jak zawsze to robię, dodaję również kolor na brwi, taki sam jak do włosów. Więc no jest ciekawie, powiem Wam, że <laughs> wygląda mi to na jakieś Monster High. Chociaż no wiecie, stylistycznie oczywiście nie, ale ogólnie <laughs> taki bardziej bym powiedziała, że granatowy kolor niż fioletowy, tak jak teraz patrzę, kiedy wysycha. No ale oczywiście później jeszcze dodamy trochę cieniowania, biały żelopis, więc może będzie to lepiej wyglądać. Ale teraz kolejna rzecz do pokolorowania tulipany, czyli kończymy tulipany, mamy różowe łodygi. Jaki będzie kolor tulipanów? Wybrałam, żeby był jeden, bo nie chcę tutaj zbyt dużo tych kolorów jednak <laughs> dodawać. I o, tutaj nie pokolorowałam jeszcze jednej rzeczy, czyli tego liścia, więc <laughs> trzeba to nadrobić. I do tego różowego myślę, że fajnie byłoby zielone, żeby było tak, wiecie, trochę odwrócone, ale może żółty. Może niech będzie w końcu ten żółty. Wtedy będzie fajnie.
Boję się tego koloru do tulipanów, bo może być znowu jakiś brązowy albo szary i będzie to... Aha, wykrakałam. Zielony, czyli mamy odwrócone role. Łodygi powinny być zielone, a tulipany różowe, a mamy tulipany zielone, a łodygi różowe. No ale przynajmniej jest taki, wiecie, wielkanocny, wiosenny kolor. <laughs> Jakiś akcent wielkanocny. No coś tu jest wreszcie takiego weselszego niż to dookoła. Jedynie tulipany są takie kolorowe, prawda? Matko, ile tego jeszcze tutaj jest. Lecimy dalej. Kołnierzyk. Kołnierzyk może żółty, może biały. No nie wiem, coś w tym stylu. Tutaj ma przy tej płachcie swojej. Losuję. Będzie to... Czemu? Znowu szary kolor. Ej, no klątwa szarego, nawet Wielkanocy. No ale przynajmniej pasuje, nie rzuca się aż tak bardzo w oczy. Jest chyba spoko, ale znowu szary mamy. Ja nie wiem, jak ja zrobię tą drugą wersję, mając prawie że same szare. No genialnie będzie na pewno. Dalej mamy język. Tutaj oprócz zębów jest język, tak jak Wam wspominałam, język niech będzie różowy albo jakiś taki czerwonawy, no coś w tym stylu. A tu się okaże zaraz, że będzie zielony albo żółty. To po prostu będzie genialne. Nie wierzę w to, co widzę. Czy wy to widzicie również? G2. Tam wcześniej było G3. Aha. Aha, to teraz przychodzisz ty zielony kolorze, kiedy cię nie potrzeba. Teraz mi się tak skojarzył ten kolor z gipkiem. Nie wiem, czy pamiętacie kiedyś, jeżeli jesteście pewnie w moim wieku, to pewnie pamiętacie te lody. Kiedyś były takie, że one się tak robiły. <laughs> Były takie gumowate. I właśnie ten kolor, no może trochę jaśniejszy, ale no jadła gipka i po prostu został jej ten kolor na języku i tak mi się skojarzyło z lodem. <laughs> Następnie oczy baranka. Dobra, przechodzimy do baranka. Niebieski. Niebieski i biały. Fajnie by było tutaj właśnie niebieski, a białym całość i trochę różowego, wiecie, w uszach. Także niebieskie. No, to będzie fajne. Czy będzie znowu zielony? Nie, czerwony. O nie, czerwone oczy będzie miał nasz baranek R7. Trochę złowrogo. No, <laughs> tak. Nie wiem, dlaczego ten rysunek jest jakiś taki złowieszczy w tej chwili.
Środki uszu. Środki uszu dodałam na obydwa zwierzaki, czyli ten środek i ten środek. I oczywiście chcemy jasny różowy. <laughs> Ale ja nie mogę po prostu już patrzeć na to, co mi się tu powylosowywało. Te kolory są okropne. No dobra. Trzymajcie kciuki za taki ładny pastelowy różowy albo w ogóle beżowy, żebyśmy mieli czym pokolorować na przykład skórę. Ja już nie wiem. Nie wiem, co mam myśleć o tym odcinku. Jest masakryczny. Zielony, ale tym razem pastelowy. Jest to G220 Lime Green. Aha. <laughs> Dobra, mamy zielone później do dyspozycji. Kiedy będziemy chcieli kolorować, to pewnie jakieś największe obszary może zrobimy na zielono. I będzie bardziej wielkanocnie niż teraz. Mam nadzieję przynajmniej taką. Nie, no to totalnie nie pasuje do... Ja tak patrzę w podgląd na górę, jak to wygląda z daleka. Nie wróżę temu super przyszłości. No to kolejna rzecz do pokolorowania. Tym razem mamy płachtę. Płachtę zrobiłam taką tutaj przy kołnierzyku. I żółty. Będzie fajnie kontrastował z włosami, albo jakiś taki pomarańczowo-żółty, coś w tym stylu. Będzie trochę oddziaływał i trochę jakby zabierał uwagę od tego zająca dziwnie pokolorowanego, od tych tulipanów też <laughs> dziwnie pokolorowanych. Także jakiś żółty albo pomarańczowy i będzie git. O nie, ja coś chyba widziałam przed chwilą, coś ciemnego. Tak! O, nie wytrzymam. BG209, czy to jest szary? Oczywiście, bo czego innego możemy się tutaj spodziewać dzisiaj. Zielony i szary. No. Nie wiem, czy wy też to widzicie, to połączenie kolorystyczne, szary i taki ciemny. Czy wam to też przypomina zakonnicę? Nie wiem, co się dzisiaj z tym rysunkiem dzieje, ale no, bez komentarza. I tutaj w ogóle wylosowałam sobie coś do, aha, oczy zajączka, do pokolorowania, bo przed chwilą mi się rozładował aparat i będą to właśnie oczy zajączka. I skoro mamy czerwone w baranku, to może niech będą też czerwone w zajączku, <laughs> żeby nie odstawał. Ojejku, masakra. Tyle kolorów na tym świecie. O! Y5, no coś podobnego do czerwonego, ale jednak pomarańczowy. Pomarańczowy już jest bardziej takim wielkanocnym kolorem, bym powiedziała, ale nadal wyglądają te oczy ogniście.
Nie wiem, ja nie wiem, jak ja mam to dzisiaj skomentować. Następna rzecz do pokolorowania to baranek. <laughs> Dobra, już mamy coraz więcej tutaj i baranek, niech on zostanie taki jaśniutki, fajnie, będzie jakiś taki jasny szary albo właśnie blender, żeby nam się wylosował. No, poprosimy może, albo taki różowy, żeby był słodki. Napiszcie mi w komentarzach, co wy byście chcieli widzieć, czy właśnie jakiegoś różowego, czy bardziej złowieszczego, <laughs> skoro mamy już to wszystko do ilustracji. Coś mi spadło na kolana przed chwilą, ale zaraz zobaczmy, jaki to w ogóle kolor mi spadł. O, szary mi spadł, to było po prostu przeznaczenie, ale mam w ręku coś innego. Różowy R23 Rose Pink. Chociaż takiego ciemnego się nie spodziewałam. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale lecimy z tym. Nie wygląda to najlepiej. Dosyć dziwny ten kolor jednak. Chciałam trochę jaśniejszy. <laughs> Nie. Nie jest to zbyt fajne. No ale dobra, mamy to, co mamy, prawda? Musimy lecieć dalej i dalej mamy noski, czyli już dokończymy całe nasze zwierzaki. Noski tym samym kolorem, niech będzie jaśniejszy, różowy niż ten, co jest tutaj u baranka. I tu też będzie fajnie, gdy <laughs> będzie jaśniejszy, a nie jakiś czarny czy szary, także trzymajcie kciuki za jasny różowy albo beżowy, a ja w tym czasie losuję. Jak będą niuchały? Pigeon Blue BG9. To jest chyba niebieski kolor, ale jasny. Dobra, jest jasny. Trochę wydaje się być szarawy. Tak, trochę jest taki szarawy. No ale cóż, mamy to, co mamy. Jest jaśniejszy, troszkę jaśniejszy, ale zawsze to lepsze niż, wiecie, jakiś taki czarny, by trochę wklęsło. Następnie mamy oczy dziewczyny i skoro mamy pomarańczowy, czerwony, to jaki <laughs> będzie trzeci? Mam nadzieję, że nie czerwony. Oby. Jest to R20 Powder Pink, różowy. No, to jest spoko. Myślę, że nawet nadałby się do skóry. Tak mi się wydaje przynajmniej. Następna rzecz, już nam zostały tylko 3 i skóra, więc zbliżamy się powoli do końca. Mamy kokardę na włosach. Kokarda niech będzie koloru żółtego. Żółty będzie tutaj chyba pasował. Trochę się wyróżniał, nie mamy nic żółtego. Ten jest tylko taki trochę złotawy. Myślę, że ten byłby fajny, gdybyśmy go nałożyli na jakieś większe obszary. No to niech nam sprzyja żółć.
3, 2, 1. PB9, no niebieski, ale w sumie będzie tutaj pasował nam do włosów. Jest to kolor taki dosyć podobny. No spoko, wydaje mi się być ok. <laughs> Taki mało inwazyjny bym powiedziała i troszkę też tak patrząc na tę dziewczynę myślę o Wednesday, bo ma na razie taką białą, bardzo bladą skórę. I w ogóle tak sobie teraz patrzę, tutaj mam dwa losy, a tylko te liście. I ja chyba coś tutaj zdublowałam, tak? Zobaczmy. Łodygi. No, łodygi mam tutaj. Tak, tylko jedne były chyba łodygi. No tu mamy liście. Czy wy widzicie coś jeszcze oprócz skóry i liści? Czy ja coś źle to wpisałam? No nie wiem, dobra. No to weźmiemy liście, tak? Niech będą jakieś takie jasne, zielone i do tej pory nie mamy tego za bardzo żółtego i teraz mi się wydaje, że żółty wylosuje nam się dzisiaj do skóry i to będzie po prostu hit. No ale zobaczymy. Najpierw liście. Liście niech będą takie jasne, fajne, nasycone, zielone i będzie wtedy super. Jaki to będzie kolor? O, muszę chyba odetchnąć, nie, po prostu nie. Czy ten rysunek nie mógł być kolorowy, tylko jest jakiś taki szarawy. Mamy kolejny kolor szary, słuchajcie. WG 050, ale przynajmniej jest jasny. Jakie to będzie przytłaczające. Jaki piękny, wesoły, wielkanocny rysunek. No cóż, czego tu brakuje? Chyba czarnej skóry, prawda? Takiej, żeby nic po prostu nie było widać. W sensie, wiecie, czarnym markerem. Albo czerwonym, on <laughs> jeszcze lepiej. To wtedy będzie po prostu elegancko. No dobra, no to lecimy ze skórą, tak? Został nam tylko ten jeden los. Nie robiłam żadnego tła, bo to już będzie totalnie przytłaczające na pewno. I tak nie wiem, czy coś tu jest w ogóle w stanie popsuć tą ilustrację. Dajcie mi znać, jakie macie przypuszczenia odnośnie skóry. Co byście widzieli na niej, oprócz jakichś takich właśnie do skóry typu brązy, beże. Ja się boję, co się tu wylosuje. Chociaż już powiem wam, że trochę jest mi wszystko obojętne, jak na to wszystko patrzę. Trzymajcie przynajmniej kciuki. No dobra. No to ostateczny kolor do skóry na naszym wielkanocnym rysunku będzie Udajmy, że tego nie było. To jest w sumie taki podobny do tego czerwonego, o którym wam mówiłam, tylko że niebieski i... <laughs> Czemu? Nie, niebieski kolor, taki ciemny. To jest jeden chyba z ciemniejszych tych niebieskich. Nie, to będzie tragedia. Ale pokolorujmy to, już miejmy to za sobą. Załamka nastała, mam ochotę po prostu wyrzucić ten rysunek do kosza, bo wygląda tak tragicznie. Dlaczego wielkanocny rysunek wyszedł taki ponury i taki złowieszczy? Interpretujcie to jak chcecie. <laughs> Ja wam nie będę mówić, co ja o tym myślę, bo to by było niezbyt chyba stosowne tutaj. No cóż, ja tak się zastanawiam, jak zrobię tę drugą wersję tymi kolorami, bo nie ma tutaj zbyt dużego pola do popisu, prawda? Już sobie współczuję po prostu. To będzie harówa. Mamy bardzo dużo różnych kolorów, z tego co widzę. Jest ich na pewno z 20, albo no może trochę mniej. Tak, dokładnie 20 właśnie <laughs> policzyłam. 20 kolorów do dyspozycji i no cóż, mam nadzieję, że nie zawiodę i że zrobię jakiś lepszy rysunek. Lepiej tę kolorystykę rozprowadzę na tę drugą wersję i nie będzie aż taka zła, jak dzisiaj <laughs> nam wyszła. No, niebieski, zielony i szary są sponsorem dzisiejszego odcinka. Wy czekajcie, bo za chwilę pokażę Wam te dwie wersje i pamiętajcie, żeby też ściągać sobie rysunek i kolorować. Może Wam wyjdą lepsze kolory. <laughs> Ojku, masakra, masakra. Dobra, trzeba teraz odetchnąć chyba.
No dobra, przybywam do Was z dwoma wersjami, tak jak Wam obiecałam. Tutaj mamy losowe markery w losowych miejscach, czyli to, co przed chwilą robiliśmy. Dodałam białego żelopisu, troszkę pocieniowałam. A tutaj mamy drugą wersję, czyli to, co zrobiłam po zakończeniu <laughs> nagrywania, czyli losowe markery w wybranych miejscach i dajcie mi znać, która wersja przypadła Wam bardziej do gustu, lajkując komentarz, który zostawiłam na dole. Ja życzę Wam wszystkim wesołych świąt i mokrego śmigusa dyngusa. Pamiętajcie o rysunku, który znajduje się na dole, możecie go pokolorować w wolnym czasie. I zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia, rysunki i relacje. No a my widzimy się już w kolejnych filmach w środę o 15 i soboty o 9, także do zobaczenia i pa!